Krzysztof Bosak! Krzysztof Bosak!
A jednak Mentzen. Mentzen na mikrofonie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dobry. Dobry.
Witam bardzo.
Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Dzień dobry Państwu, witamy serdecznie. Jesteśmy na konferencji prasowej w Toruniu, w samym środku zgromadzenia naszych sympatyków. Z mojej prawej strony dr Sławomir Mentzen, Krzysztof Bosak. Dziś chcę powtórzyć to, co już mówiłem o podatkach. Nie ma lepszego miejsca niż właśnie miasto, w którym gospodarzem jest Sławomir Mentzen, by powiedzieć o podatkach. Nasz przekaz jest bardzo prosty. Proste i niskie podatki to jest to, czego potrzebują Polacy. Proste i niskie podatki to jest to, o co chcemy walczyć. Chcemy, żeby rozwój gospodarczy nie był krępowany absurdalnymi przepisami, a jednym z absurdalnych przepisów podatkowych jest podatek Belki w swojej obecnej formie. Kliniczny przykład niedziałania podatku Belki, błędnego działania podatku Belki to sytuacja z tego roku, kiedy inflacja była wyższa niż oprocentowanie lokat, niż oprocentowanie oszczędności, a mimo to trzeba było odprowadzić podatek Belki. Od zysków rzekomych, nie od zysków faktycznych, przepisy księgowe, przepisy podatkowe zupełnie błędnie skonstruowane, zabijające oszczędności Polaków, zabijające skłonność do oszczędzania, zabijające możliwość gromadzenia kapitału, który później mógłby podnieść poziom inwestycji w Polsce, zamiast tego wspierających trend do konsumpcji. Wiemy, że mamy PKB napędzane w wyższym stopniu niż to byłoby możliwe konsumpcją, w mniejszym inwestycjami. Postuluję rzecz bardzo prostą, a mianowicie ustanowienie wysokiego progu wolnego, kwoty wolnej od podatku Belki, tak żeby każdy zwykły Polak, który swoje oszczędności gromadzi na swoim koncie, buduje poduszkę finansową dla swoich finansów osobistych, swojej rodziny, aby nie płacił tego podatku Belki, aby miał możliwość gromadzić kapitał. To propozycja, z którą dzisiaj wyszedłem, propozycja już zrelacjonowana przez niektóre media, propozycja, którą chcę dzisiaj powtórzyć. Oddaję głos Sławomirowi Mentzenowi.
Sytuacja dotycząca podatku od dochodów kapitałowych, czyli podatku Belki, jest w Polsce naprawdę paradoksalna. Nie muszą tego płacić, tego podatku wielkie fundusze inwestycyjne zamknięte, nie muszą alternatywne spółki inwestycyjne, nie muszą tego podatku płacić polscy miliarderzy czy nawet milionerzy, którzy zmieniają swoje rezydencje na zagraniczną, a muszą płacić najdrobniejsi ludzie, którzy oszczędzają swoje kilkanaście czy kilkadziesiąt tysięcy złotych, bo chcą ratować swój dobytek, swoje oszczędności przed inflacją. I to oni są łupieni podatkiem Belki. Proszę więc nie odbierać tej naszej propozycji jako walki o to, żeby miliarderzy mieli jeszcze więcej pieniędzy, żeby nie musieli płacić podatku od swoich wielkich dochodów.
My tu się ujmujemy za przeciętnymi polskimi rodzinami, za ludźmi chcącymi oszczędzać na emeryturę, za ludźmi, którzy chcą mieć jakiekolwiek oszczędności, którym podatek Belki zabiera te oszczędności i przenosi te pieniądze do państwa. Dlatego w pierwszym kroku postulujemy stworzenie bardzo wysokiej kwoty wolnej od podatku Belki, tak żeby polskie rodziny oszczędzające pieniądze na starość, czy na wypadek choroby, czy na swoje wymarzone wakacje, czy też mieszkanie, nie musiały płacić tego podatku. I Krzysztof Bosak obiecuje, że to będzie jedna z pierwszych ustaw, które złoży do Sejmu po tym, jak już zostanie wybrany na prezydenta Rzeczpospolitej.
Dziękuję. Czy są jakieś pytania od dziennikarzy?
Panie Ministrze, pytanie o konkurenta Marka Jakubiaka. Kiedyś ramię w ramię. Jak wyglądały wasze kontakty przed jego odejściem z Konfederacji? No i też czy mógłby pan opowiedzieć, co pan myśli o jego programie, o jego obecnych postawach?
Kontakty były koleżeńskie, bardzo dużo rozmawialiśmy, prowadziliśmy negocjacje polityczne. Ostatecznie porozumienie nie zostało zawarte. Ta propozycja, którą Marek Jakubiak dostał ze strony koalicji partii Korwin Ruchu Narodowego, nie została zaakceptowana, natomiast rozstaliśmy się po dżentelmeńsku. Obecnie kampanii Marka Jakubiaka nie śledzę, jestem skupiony na swojej kampanii wyborczej, także nie chcę jej komentować.
A jakieś kulisy odejścia może pan zdradzić?
Nie, myślę, że to niepotrzebne, to nie jest istotne dla Polaków w tej kampanii prezydenckiej.
Ja chciałem zapytać o kasę państwa, bo jak wiemy, z powodu koronawirusa jest pusta, dług, deficyty rośnie i tak dalej.
Troszkę głośniej, proszę.
Obietnic coraz więcej. Pan jeszcze mówi o tym, że możemy opuścić Unię Europejską. Skąd brać pieniądze, żeby naprawić finanse państwa?
No, panie redaktorze, źródło jest zawsze jedno i to samo. Pieniądze są z podatków. Miałem to pytanie w AMA na wykopie. Pytanie, skąd brać pieniądze, jeśli nie z podatków? Odpowiedź: z prostych i niskich podatków. Gospodarka musi rosnąć, przedsiębiorcy muszą mieć możliwość rozwijać swoje przedsiębiorstwa. Stąd są źródła dochodów podatkowych. Tutaj nie musimy wymyślać prochu. W każdym państwie na świecie wygląda to w sposób dość podobny. Natomiast istota tkwi w tym, by uchwycić jakąś kontrolę nad rozrostem państwowych wydatków. Jeżeli z każdym rokiem budżetowym wzrastają wydatki państwowe, jeżeli mamy taką filozofię, że niezależnie czy koniunktura jest dobra czy zła, podnosimy zadłużenie publiczne, to gdzie ma nas to doprowadzić? To nie jest polityka gospodarna ani polityka roztropna.
No jednak socjal w kraju jest ogromny, więc skąd trzeba szukać tych pieniędzy?
No zobaczymy, czekamy na nowelizację budżetu, którą rząd będzie musiał wnieść. Widać wyraźnie, że rząd zwleka, żeby zrobić to po wyborach. Jak przedstawi propozycję nowelizacji budżetu, będziemy widzieli, na ile spadł PKB, będziemy znali nową relację długu publicznego do PKB, to wtedy będziemy takie rzeczy komentować. W tej chwili brak jest jakichkolwiek nowych danych makroekonomicznych, żeby tutaj powiedzieć coś nowego względem krytyki działań antykryzysowych rządu, które organizowaliśmy przez ostatnie miesiące.
Poseł Scheuring-Wielgus dzisiaj powiedziała, że po słowach prezydenta, że LGBT to ideologia, nikt nie stanął w obronie, nikt z kontrkandydatów nie stanął w obronie Roberta
Po jakich słowach, panie redaktorze? Każdy ma prawo do swojej opinii. My nie jesteśmy w tej chwili na seminarium z doktryn politycznych, żebyśmy rozważali, co to jest ideologia i która ideologia co oznacza, a poseł Scheuring-Wielgus ma prawo do swojej opinii. No ja jej nie podzielam.
A jaka jest w takim zdanie, pana zdanie na ten temat? Dlaczego pan nie podziela tego, co powiedziała pani poseł Scheuring-Wielgus?
Nie rozumiem, o co dokładnie pan pyta, panie redaktorze.
Że ma pan inne zdanie niż poseł Scheuring-Wielgus w inicjatywie.
No ja nie uważam, że Roberta Biedronia należy za cokolwiek przepraszać.
Bronić. Powiedziała, że nikt z broni.
Tak, też nie uważam, że potrzebuje obrony. Nie widzę żadnych podstaw do takiego twierdzenia. Jeżeli nie ma więcej pytań, to dziękujemy państwu bardzo i przejdziemy do kontaktu z sympatykami. Dziękuję.
Dziękujemy serdecznie za tą chwilę cierpliwości. Zakończyła się już konferencja prasowa, więc możemy przejść do tej głównej części.